Odbudowa Legionu Rzymskiego. W dzisiejszym nagraniu dotyczącym tematu praktycznej odbudowy choćby zalążka Legionu chciałem omówić pewien proces wieloetapowej jej realizacji, która mogłaby prezentować się w następujący sposób. Etap pierwszy obejmowałby indywidualne utworzenie przez każdego zainteresowanego tematem osobnika laboratorium rzymskiego legionisty, w którym byłyby praktycznie testowane ćwiczenia fizyczne wraz z zaleceniami zawartymi w opublikowanym wcześniej bazowym planie treningowym, który będzie z czasem dostosowany do potrzeb ogólnej sylwetki przyszłego legionisty. Etap drugi skupiłby się na wykonywaniu długich marszy po mocno ukształtowanym terenie, nie tylko w celu uzupełnienia treningu, ale do opcjonalnego formowania wstępnych grup marszowych, będących tymczasowymi podstrukturami przyszłego legionu oraz próbą integracji zmotywowanych osobników. Etap trzeci dotyczyłby samodzielnego projektowania i tworzenia, według określonych standardów, treningowego oręża oraz demonstracji jego skutecznej obsługi po optymalnym i celowym dociążeniu jego środka ciężkości. Etap czwarty, rozszerzony, zawierałby w sobie plan budowy prototypowego obozu marszowego na odludnym, trudno dostępnym terenie, pod koniecznym warunkiem uprzedniego sformowania co najmniej jednej grupy marszowej. Powstający obóz dostosowany byłby z czasem do potrzeb zmiennych podstruktur legionu oraz używany do organizowania w nim terminowych postojów, grupowych treningów, kontrolowanych pojedynków, wieców i narad wraz z możliwością gromadzenia w nim zapasów, urządzania noclegów pod namiotami w rzymskim stylu i całosezonowego przetrwania w nim w ostatecznej fazie jego rozbudowy. Etap piąty, rozszerzony, określałby szczegółowe zasady funkcjonowania wszystkich przyszłych rzymskich legionistów w odtwarzającym się legionie, zawarte w jawnym regulaminie, ustalonym wspólnie, łącznie z minimalnymi wymaganiami kondycyjnymi dla potencjalnego kandydata na starcie.
Kolejne etapy zostaną przedstawione w zależności od stopnia realizacji pięciu podstawowych. Postscriptum. Dla nieugiętych sceptyków i samozwańczych terapeutów, nie potrafiących dostrzec głębi i wielowarstwowości ciekawych, niestandardowych idei. W zaprzeszłych czasach pędzącej rewolucji przemysłowej, a finalnie w wersji ciężkiej, siła prawdziwego chłopa była pożądana, koncentrowana i rozmnażana na terenach wielkomiejskich. Ale dziś, w czasach rezygnacji z tradycyjnych, manualnych rozwiązań, zautomatyzowania procesów przemysłowych i upowszechnienia branż usługowych, siłę prawdziwego chłopa może zastąpić kosmopolitański, metroseksualny laluś, a w późniejszym etapie autonomiczny robot, a sam nikomu już niepotrzebny, nadmiarowy prawdziwy chłop może spokojnie powrócić na prowincję i zorganizować sobie na niej życie na nowo, zanim do reszty zostanie sfeminizowany i przerobiony na gówno przez zdegenerowany system albo zutylizowany w białych rękawiczkach.